W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat tego, co kryje się w napojach typu cola. Istnieje wielu producentów napojów typu cola. Przyjrzyjmy się jednak, w jaki sposób powstają ich napoje, a co najważniejsze, co tak naprawdę w sobie zawierają. Pierwszy związek, o którym należy wspomnieć, to 4-metyloimidazol. Próżno szukać nazwy tego związku na etykietach tych napojów. A dlaczego? Zaraz się o tym dowiemy. 4-metyloimidazol jest zanieczyszczeniem, które powstaje w trakcie obróbki karmelu, czyli barwnika, który nadaje charakterystycznego koloru tym napojom. Oznaczenie tego barwnika to E150d, czyli karmel amoniakalno-siarczynowy. Natomiast informacje o tym barwniku firmy produkujące te napoje muszą już umieszczać. Dlatego czytajmy etykiety. Właśnie ten barwnik jest powodem tworzenia się bardzo kontrowersyjnej substancji, czyli 4-metyloimidazolu. Przyjrzyjmy się zatem badaniom naukowym. Dane opublikowane przez Międzynarodową Agencję Badań nad Rakiem przedstawiają się następująco. Na zwierzętach doświadczalnych istnieją wystarczające dowody na rakotwórczość 4-metyloimidazolu. Ocena ogólna. 4-metyloimidazol jest prawdopodobnie rakotwórczy dla ludzi. Grupa 2B. Odnośniki do tych danych jak zwykle umieszczam w opisie filmu. Do takich wniosków doszedł Krajowy Program Toksykologiczny w 2007 roku. Raport ten ma prawie 300 stron. Odnośnik do niego także umieszczam w opisie filmu. A oto pokrótce, co możemy znaleźć w tym raporcie. Ekspozycja na 4-metyloimidazol zmniejsza przyrost masy u szczurów w trakcie dwuletnich badań, a pierwsze objawy zaobserwowano już po 14 tygodniach. Kolejne spostrzeżenie brzmi następująco. Nastąpił wzrost częstości występowania oraz ciężkości kilku nienowotworowych zmian w wątrobie, takich jak przewlekłe zapalenie czy histiocytoza. Doniesienia te spowodowały, że 4-metyloimidazol miał być wpisany do listy prawdopodobnych karcynogenów, czyli czynników rakotwórczych. Zauważmy tutaj bardzo ważną zależność. Organizacja Centrum dla Nauki w Interesie Publicznym, o której mówiłem już we wcześniejszych swoich odcinkach, o tartrazynie czy czerwieni allura, która wykrywała w tamtych barwnikach rakotwórcze substancje, zakwalifikowała 4-metyloimidazol jako substancję potencjalnie rakotwórczą. Agencja ta na podstawie posiadanych dowodów i badań naukowych zwróciła się do Rządowej Agencji do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, czyli do FDA, by także uznała ten związek jako potencjalnie rakotwórczy. Link do tej petycji także umieszczam w opisie filmu. Tej petycji sprzeciwiły się oczywiście firmy, które produkują napoje z dodatkiem tej substancji. Argumentowały one, że w końcu badania były prowadzone na myszach, a nie na ludziach. W dodatku trzeba by wypić kilkaset napojów dziennie, aby dostarczyć taką dawkę, jaką otrzymywały myszy. I Rządowa Agencja do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, czyli FDA, na głosy producentów przystała. Zatem mamy dwa różne stanowiska. Jedna agencja chce uznać ten związek za potencjalnie rakotwórczy, a druga agencja mówi, że jest to związek po prostu bezpieczny. Niestety wątpliwości tutaj może budzić jeden bardzo ważny fakt. W napojach typu cola u niektórych producentów występowały około 4 mikrogramy tej substancji, a u innych prawie 300.
Pytanie jest następujące, do których dokładnie danych odwoływali się producenci podczas dokonywania sprzeciwu. Kolejnym związkiem, o którym należy wspomnieć, jest acesulfam potasowy, czyli E950. Jest to sztuczny słodzik, który jest prawie 200 razy bardziej słodki niż cukier, który znamy z domowej kuchni. W przypadku tego związku warto wspomnieć, że zmienia wielkość wysp trzustkowych, zmienia poziom insuliny oraz leptyny na czczo, czyli potencjalnie może modyfikować przebieg cukrzycy. Prócz tego istnieją także wystarczające dowody na to, że czterotygodniowe stosowanie tej substancji u myszy zaburza ich strukturę flory bakteryjnej w jelitach. Z tego miejsca polecam Państwu poczytać o zależności zaburzenia struktury flory bakteryjnej i chorobach autoimmunologicznych. Oczywiście ja nie sugeruję, że acesulfam potasowy powoduje choroby autoimmunologiczne, ale mamy dowody na to, że zaburza strukturę flory bakteryjnej w jelitach. Nie sposób przejść obok najnowszego badania naukowego z Japonii z 2018 roku, który koreluje acesulfam potasowy z zaburzeniami pracy mózgu. W badaniu tym, które trwało 4 tygodnie, myszom podawano acesulfam potasowy, czyli E950. Myszy po tym badaniu zabito oraz zbadano ich korę mózgową. Okazało się, że wystarczyło 4 tygodnie stosowania tego związku, aby zauważyć redukcję korowych poziomów glukozy, a tym samym wpływ na funkcje poznawcze mózgu. I w końcu prawdziwy rodzynek, czyli benzoesan sodu E211. Na temat tego związku nagram oddzielny film, ponieważ wielu z nas nie zdaje sobie sprawy z niebezpieczeństwa jego stosowania. A tutaj w telegraficznym skrócie powiedzmy kilka słów. W 2015 roku przeprowadzono badanie, w którym udowodniono, że benzoesan sodu powoduje powstawanie mikrojąder w komórkach człowieka. Mikrojądra zawierają część naszego materiału genetycznego. Jeżeli dojdzie do uszkodzenia naszego DNA, zjawisko to dokładnie opiszę w filmie dotyczącym samego benzoesanu sodu. A w podsumowaniu tego badania możemy przeczytać. Według naszych badań benzoesan sodu może wpłynąć na uszkodzenie DNA. Oczywiście warto wspomnieć także, że benzoesan sodu w połączeniu z witaminą C tworzy benzen, czyli bardzo silnie rakotwórczą substancję. A na zakończenie przytoczę wyniki badania z 2014 roku. Podsumowując, struktura mózgu może być zmieniona po stosowaniu benzoesanu sodu. Objętość półkul oraz kory mózgowej może być zmniejszona u szczurów traktowanych benzoesanem sodu. Jak zwykle zachęcam do zapoznania się z moją publikacją Zneutralizuj chemię spożywienia i odzyskaj zdrowie. Darmowy rozdział mojej książki znajdziesz w linku pod tym filmem, a Państwa jak zwykle zachęcam do komentowania tego odcinka.